Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś premiera zdrapki Gorączka Złota. Yy, zdrapka za dziesięć złotych. Szukamy monety albo takiego garnca, który nam mnoży wygraną razy dwa. Tutaj szukamy z góry do dołu. Tabela wygranych tak się przedstawia. I już z trzech głównych nagród już jest, są dwie. Ktoś dzisiaj yy, już trafił jedną, także ja mam trzy sztuki. I patrzymy, co to jest. Moneta albo garniec. Jest mucha, prezent, narty, perfumy, kwiat, auto, szpilka. Dalej słońce, jest kwiat, jest róża, kufer, dalej kłódka i kluczyk, podkowa, zegar. I kolejne to jest naszyjnik, wiśnie, korona. O, jest moneta i gwiazda, a monetka daje dziesięć złotych. Dobrze, jest A A, także jest tutaj wygrana, chyba nie ominęłam nic. Kolejne szpilki, kufer, gwiazda, naszyjnik, korona, pierścionek, mucha, prezent, auto, wiśnia, narty, bransoleta, podkowa, no nawet rubin, biedronka, zegar, tulipan, kwiat, słońce i trofeum. Tutaj zdrapka jest przegrana. No i ostatnia jest biedronka, pierścionek, tulipan, klucz, podkowa, gwiazda, wiśnie, kufer, auto, Kwiat narty, perfumy, naszyjnik, kłódka. No nie zanosi się, chyba tą dyszką zakończę dzisiaj. Tu nie ma, róża, bransoleta i nie ma. Niestety ta też jest przegrana. Ok, czyli co, na trzydzieści złotych wkładu mamy tutaj jedną z wygraną dziesięć złotych pod monetką. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam jutro na kolejny odcinek. Pa!